Cześć, ja jestem Michał i witam Was na kanale Po prostu Klocki. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw z linii lego Technic o numerze katalogowym cztery dwa zero dziewięć trzy Chevrolet Corvette Z R jeden. Taka jest tutaj przynajmniej nazwa. Jeżeli coś źle przeczytałem, poprawcie mnie w komentarzu. Z przodu widzimy główny model oraz informację, że jest to model dwa w jednym. Z tyłu natomiast mamy pokazany model B, nazwałbym to coś a la Hot Rod, chociaż też nie jestem pewny, oraz pokazaną Corvettę w rzeczywistości oraz model główny od tyłu, miejsce do otwarcia. Z boku oraz od spodu mamy tylko jakieś informacje, więc myślę, że nie ma nawet sensu tego pokazywać. A teraz możemy przejść do unboxingu. Powiem Wam, że czuć, że pudełko jest naprawdę wypakowane dość solidnie. Możemy go sobie już otworzyć, tak w zasadzie to pudełko. Ok, jeszcze tutaj. Zestaw nie jest jakiś unikatowy, więc zdecydowałem się otworzyć metodą rekomendowaną przez producenta, czyli po prostu wepchać paluchy. Wiem, że część osób tego nie lubi, natomiast po kolei będę wyciągał zawartość. Mamy jeden woreczek, instrukcję do głównego modelu. Ciekawe, czy znajdziemy coś do drugiego modelu, czy może będzie ona tylko elektronicznie. Dwa mniejsze woreczki, naklejki. No niestety arkusz jest trochę zagięty, ale to myślę, że nie przeszkodzi. No jest kilka dużych naklejek. No jest to moim zdaniem minus, było nie było. Tutaj taki duży worek, można powiedzieć główny. Jeszcze jeden woreczek. I to chyba wszystko. Nie, jeszcze na końcu mamy taki mały woreczek. Więc tak jak się spodziewałem, nie dostajemy instrukcji do drugiego modelu. Musimy ją sobie znaleźć w internecie. Chyba że będzie ona jeszcze gdzieś w tej instrukcji. Nie. Niestety nie. Więc jeżeli ktoś by chciał zbudować drugi model, to musi odszukać instrukcję w internecie. Także ja sobie złożę ten zestaw i widzimy się z gotowym modelem. Po zbudowaniu modelu zostały nam takie oto elementy zapasowe. Nie jest to nic specjalnego, są to takie, można powiedzieć, standardowe zapasówki z Technika, chociaż nawet nie wiem, czy możemy to nazwać elementami zapasowymi, ponieważ model jest dwa w jednym, czyli możemy albo zbudować Chevroleta Corvette, albo ten taki drugi pojazd, coś a la Hot Rod chyba. Także teraz przejdziemy do zbudowanego modelu.
Po zbudowaniu zgodnie z instrukcją model prezentuje się w następujący sposób. Może zaczniemy omawianie od przodu. Z przodu modelu jest taka bardzo fajna maska. Tutaj jest niestety na, naklejka, szkoda, że nie nadruk. Tutaj jest silnik, który wraz z pracą tylnych kół również pracuje. Jest tutaj, jak widzicie, przez cały pojazd taka belka przeprowadzona, która prowadzi do tego, że na skutek kręcenia się tylnych kół silnik nam pracuje. Jak już wspominałem, maska jest bardzo fajnie tutaj naklejona, szkoda, że nie jest to nadruk. Tutaj mamy dwa światła. Od przodu taki ala zderzak, jest to fajnie wyprofilowane przy pomocy takiego giętkiego elementu. Dodatkowo to można traktować jako taka funkcja, że po odczepieniu tutaj z dwóch pinów takiego elementu mamy jak gdyby dostęp do silnika. Jest to taka ala maska otwierana. W ten sposób można by to potraktować. Na przodzie mamy jeszcze taki, takie oto nadkole, zarówno z, je, z jednej, jak i z drugiej strony. No, jako ogólny minus w tym samochodzie można potraktować te wszystkie drobne niebieskie, czy też czarne prześwity, albo nawet te czerwone, szare. No ale jak wiemy, jest to Lego Technic i no ciężko było to konstrukcyjnie inaczej zbudować, aby tego nie było, zawsze się coś takiego znajdzie. Od boku takim dosyć znaczącym minusem jest tutaj ten prześwit. To akurat moim zdaniem Lego było w stanie załatać. Jak widzimy, samochód jest tak leciutko pochylony do przodu, ale nie przeszkadza to w niczym i tak bardzo fajnie to działa. Drzwi mają niestety znowu naklejkę, ale są właśnie bardzo fajnie tak pochylone, tutaj ścięte, super to wygląda. Tutaj są takie ala progi. Z tyłu jest to samo nadkole co z przodu. Od tyłu samochód posiada światła oraz logo Chevroleta oraz taki fajny, duży spoiler. Tutaj też bardzo fajne jest zastosowanie zwykłych klocków w połączeniu z tymi technikowymi. Fajnie to wymyślono. Tutaj mamy także pokrętło, które powoduje skręcanie przednich kół. Za chwilę Wam to pewnie zaprezentuję. Tutaj mamy jeszcze wydechy, cztery aż, oraz taka imitacja chyba zderzaka, coś takiego.
Drugi bok prezentuje się tak samo. Od góry samochód ma bardzo fajny dach. Tutaj też są niestety naklejki, które dodają takiego efektu, nie wiem, sportowego, wyglądowego. No, na pewno fajnie to wygląda, aczkolwiek lepiej, gdyby były to nadruki. Podobnie w tych miejscach są to wloty powietrza. No, wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. I o tym właśnie mówiłem, kręcąc tym pokrętłem tutaj. Przednie koła nam skręcają odpowiednio w prawą albo w lewą stronę. Wnętrza niestety nie mam Wam jak za bardzo pokazać, ale sami zapewne już zauważyliście tutaj kierownicę oraz dwa fotele pasażera oraz kierowcy. No jak już wspominałem wcześniej, no minusami są te wszystkie drobne, jakieś żółte, szare, niebieskie prześwity, aczkolwiek no jest to Lego Technic, więc ciężko było zrobić to inaczej. I model i tak prezentuje się naprawdę świetnie. Także przejdziemy do podsumowania. Podsumowując, uważam ten zestaw za bardzo świetny, w szczególności w cenie powiedzmy do stu złotych. Jest to wręcz zestaw idealny. Fajnie się go buduje dosyć długo, przez to, że jest to Lego Technic, czyli no wiadomo, z drobnych elementów budujemy coś dużego, bawialnego. No, jak już wspominałem nieraz, jedyny taki większy minus to może mało elementów bawialnych, jak na Lego Technic, oraz no, te drobne prześwity. No i zestaw jest naprawdę, naprawdę genialny, w szczególności jeżeli ktoś posiada tą dużą lawetę z Technika, wtedy on idealnie do niej pasuje. To jest jeden z nielicznych samochodów, który jest praktycznie pod lawetę robiony, jeżeli mogę tak powiedzieć, chociaż wiadomo, wyszedł on wcześniej niż owa laweta, ale no pasuje do niej idealnie. Także moją oceną do tego zestawu będzie osiem i pół na dziesięć. Tak, tak, myślę, że to jest idealna ocena, adekwatna do ceny tego zestawu oraz jakości. Także dzięki za oglądanie, no i cześć.